Witamy serdecznie. Jako Stowarzyszenie Wiara Poznania, a przede wszystkim kobiety, chciałybyśmy odnieść się do skandalicznych słów, które padły w ostatnim czasie podczas spotkania Fundacji Patriarchat. Otóż jako Wiara Poznania, która popiera pana Dariusza Szyndlera, kategorycznie odcinamy się od tego typu wypowiedzi. Ponadto chciałybyśmy podkreślić, że pan Dariusz Szyndler jest mężczyzną o wysokiej kulturze osobistej, dżentelmenem, który zawsze z wielkim szacunkiem odnosi się do kobiet, czego same doświadczyłyśmy, uczestnicząc w spotkaniach Korony Konfederacji w obecności pana Dariusza Szyndlera. Dlatego też nie dajmy się sprowokować i nie wpisujmy się w tą narrację aktualnie zalewającą internet, jakoby Konfederacja pogardzała kobietami. Pamiętajmy również o tym, że Konfederacja zrzesza trzy partie, mianowicie Nową Nadzieję, Ruch Narodowy oraz Koronę Konfederacji, którą reprezentuje m.in. pan Dariusz Szyndler.
Wspierajmy i głosujmy na pana Dariusza Szyndlera, poznańskiego adwokata, któremu leży na sercu los naszej ojczyzny Polski, dla którego rodzina jest źródłem siły narodu i państwa.
Pan Dariusz Szyndler wspiera polskich przedsiębiorców, jest za naszym polskim rolnictwem, za niezależnością rolniczą Polski, wspiera ludzi przedsiębiorczych, jest człowiekiem godnym zaufania. Głosujcie na listę numer 5, miejsce trzecie. Pan Dariusz Szyndler.